Witamy serdecznie w Hollander Barendrecht. Jesteśmy w 100% firmą córką przedsiębiorstwa The Greenery, które zajmuje czołową pozycję na międzynarodowym rynku transportu warzyw i owoców. Firma Hollander znajduje się w miejscowości Barendrecht, niedaleko Rotterdamu. Hollander, jako Logistic Service Provider Supermarketów Plus, dostarczamy świeże produkty takie jak mięso, warzywa, owoce czy mleko do ponad 260 sklepów. W naszej firmie znajdują się dwa działy, do których poszukujemy dbających o jakość pracowników. Jest to dział Order Pick i Crossdock, w których przetwarzane są przychodzące i wychodzące towary. W tych działach możesz pracować jako zbieracz zamówień, pracownik wysyłki, kontroler jakości, sprzątacz lub pracownik administracyjny zajmujący się procesem logistycznym. Crossdock to dział, do którego trafiają towary od wielu różnych dostawców. Są to produkty gotowe do sklepów, które my sortujemy i transportujemy do supermarketów. Jest to również miejsce, gdzie pracownicy ściągają kontenery z paska łańcuchowego i ustawiają je w odpowiednim miejscu do dalszego transportu. Kontenery i produkty są liczone i kontrolowane pod względem jakości i zgodności z zamówieniem. Dla nas najważniejsze jest dostarczanie wysokiej jakości produktów do konsumenta. Jako jeden z naszych 300 pracowników odgrywasz bardzo ważną rolę w tym procesie. W zamian za to oferujemy Ci pracę w profesjonalnym otoczeniu, gdzie liczy się Twój rozwój zawodowy. Pomaga w tym Akademia Hollander, która skupia się na indywidualnych potrzebach pracownika, a specjalny program rozwoju pozwoli pracownikowi doskonalić swoje umiejętności. By pracować w firmie Hollander, musisz mieć ukończone 18 lat i odpowiadać Ci praca w niskich temperaturach z mięsem, mlekiem, warzywami i owocami. Jesteś chętny do podjęcia pracy w trybie ciągłym i potrafisz się dostosować do zmiennego harmonogramu, to szukamy właśnie Ciebie. Zapraszamy do firmy Hollander Barendrecht.